Dobrze, temat trochę bliższy mojej branży, czyli programom antywirusowym, ransomware. Nie wiem, na ile Państwo słyszeli o tego typu zagrożeniu. Są to złośliwe aplikacje, które pojawiły się mniej więcej w siedemnastym, osiemnastym roku. One przez długi czas się rozwijały, w tym momencie już są w miarę efektywnie i skutecznie wykrywane i usuwane przez programy antywirusowe. Natomiast jeśli jakiegoś programu nie mamy, to istnieje ryzyko. Program ransomware jest programem, można powiedzieć, szyfrującym. Jest to złośliwa aplikacja, która jeśli trafi na nasz komputer, szyfruje wszystkie pliki, które mogą być naszymi prywatnymi plikami. Sama aplikacja nie szyfruje nam systemu, nie psuje nam systemu. Ona będzie szyfrowała w kolejności filmy, zdjęcia, dokumenty, prezentacje, wszystko to, co może mieć dla nas wartość. Sam system pozostaje czysty, nic się na nim nie dzieje, poza tym, że wszystkie dane, które przechowujemy na danym systemie, mogą ulec zaszyfrowaniu. Pod koniec takiego szyfrowania zmieniana jest tapeta na jakąś podstawową, prostą i na pulpicie jest zostawiany plik na zasadzie przeczytaj mnie. W środku pliku jest prosty tekst. Twoje dane zostały zaszyfrowane, nie masz możliwości ich odzyskania. Jeśli chcesz je odzyskać, opłać okup. I tutaj najczęściej używaną walutą jest bitcoin, bo jest to też waluta trudniejsza w śledzeniu ewentualnego przepływu między, między osobami. W zależności od tego, na kogo trafi ta szyfracja, może to kosztować w przypadku osób prywatnych około pięćset dolarów, dwa trzy tysiące złotych, bądź jeśli będzie to większa firma, której dane zostały zaszyfrowane w dużo szerszym zakresie, mogą to być dziesiątki, setki tysięcy. Jednym z największych, o których gdzieś było głośno, było parę lat temu, chyba w dziewiętnastym czy dwudziestym roku, firma Garmin, producent zegarków, nawigacji. Do tego stopnia zostali zaszyfrowani, że musiała stanąć fabryka i nie byli w stanie produkować nowych urządzeń. Cała baza danych, wszystko to, z czego korzystali na co dzień, było zaszyfrowane. Ktoś nie dopatrzył, ktoś kliknął w zły plik i cała firma tak naprawdę stanęła na, na ładnych parę tygodni. Jak się przed tym chronić? No, warto mieć program antywirusowy, to raz. Dwa, no, podstawowe zasady działania w internecie. Nie klikamy w załączniki, jeśli nie wiemy, od kogo są. To dwa. Może się zdarzyć, że na przykład skrzynka mailowa naszego kolegi została zhakowana i to przez niego wysłany został załącznik. No to też warto to weryfikować, co to jest, co to za plik, dlaczego mielibyśmy go otwierać. Tutaj narzędziem może też być kopia zapasowa w jakiejś chmurze bądź też na dysku twardym, bo jeśli nasz komputer zostanie zaszyfrowany, to też mamy możliwość odzyskania tych danych.
Innym z rozwiązań jest własne szyfrowanie danych. Są dostępne na rynku narzędzia, które pozwalają samemu zaszyfrować dane. Na przykład jest jakiś katalog i aby dostać się do tego katalogu, my musimy podać hasło. Jeśli taki katalog jest zabezpieczony, to w ten sposób już aplikacja szyfrująca nie będzie w stanie tego nam zaszyfrować. Są tego typu, się nazywa najczęściej safe danych. Możemy sobie stworzyć safe danych na naszym komputerze, tam przechować najbardziej wrażliwe dane i nawet jeśli taki ransomware, jakaś aplikacja wpadnie na nasz komputer i zaszyfruje nam większość rzeczy, to to, co będzie w tym sejfie, zaszyfrowane nie będzie. To jest taka dodatkowa, dodatkowy wariant zabezpieczenia się przed ryzykiem. Wobec czego podstawowe zasady działania w, w internecie. Uważamy, co klikamy, jeśli był to atak celowy, bądź złośliwie ktoś nam uruchomił taką aplikację, <coughs> przepraszam, to jedyne, co nas może chronić, to posiadana kopia zapasowa naszych danych, a w podstawowym zakresie program antywirusowy też na pewno będzie pewnym, pewną tutaj, nie mówię, że gwarancją, ale barierą, która może nas uchronić. Czy w temacie ransomware'u, złośliwych aplikacji jakieś pytania? Czy jakieś antidotum na ransomware? Eee, antidotum, no, mówiąc wprost, antidotum, jeśli chodzi w takim zakresie, przed y, żadnym zagrożeniem nie ma stuprocentowej pewności, bo każde zagrożenia też się rozwijają i być może znajdą e, miękki punkt, przez który uda się wejść na nasz komputer i to te dane zaszyfrować. Częstym ostatnio atakiem jest włamania do komputerów firmowych poprzez zdalne pulpity pracowników zdalnych, które są relatywnie słabo zabezpieczane. Szyfrowany jest pulpit zdalny, szyfrowany jest dysk sieciowy, serwer. Jak samodzielnie odszyfrować dane? Nie da się. Póki co szyfrowanie tych danych jest na tak, takim poziomie, że amator czy też zwykły użytkownik nie jest w stanie tego zrobić. Jednym z rozwiązań jest, jeśli już nie mamy kopii zapasowych, bądź te dane są dla nas bardzo cenne, skopiować je na zewnętrzny nośnik, schować do szuflady i czekać. Dla większości szyfrujących aplikacji pojawiają się deszyfratory, natomiast one się pojawiają z pewnym opóźnieniem. Jeśli dzisiaj zostaniemy zaszyfrowani jakimś ransomware, jest szansa, że za pół roku, za rok, za dwa, bądź nawet za trzy lata pojawi się deszyfrator tych danych. Warto w tym momencie, jeśli jesteśmy ofiarą takiego zdarzenia, monitorować, warto też mieć analizę tego, co to jest za aplikacja szyfrująca, która nas spotkała i jeśli taki deszyfrator się pojawi, to spróbować z niego korzystać. Natomiast samodzielnie nie bardzo jest tutaj możliwe rozwiązanie. Przede wszystkim ze względu na poziom szyfrowania, bo żeby to zdeszyfrować, musielibyśmy posiadać tego typu urządzenie, które, które jednak raczej uniwersytety posiadają, czy też państwa, czy bardzo duże firmy, które mogą dużą moc obliczeniową do tego zaprząc, a to jednak znowu kosztuje.